We'll have one last play,
Cześć kochani, witam Was w Egipcie. Startujemy z wakacjami. Ruszam na pierwsze śniadanko, które na pewno Wam pokażę. Tutaj mijam różnych fajnych ludzi, także ruszamy na wakacje. E, I mam nadzieję, że pokażę Wam jak najwięcej z hotelu, bo pierwsze wrażenie zrobił naprawdę bardzo fajne, więc jest co pokazywać. Naprawdę mieszkam blisko morza, a więc do restauracji mam kawałek, więc jest co pokazywać. Co, także jeśli chcecie zostać ze mną, to zostawcie łapkę w górę, no i oglądamy.
one last play, one
Śniadanko, proszę bardzo, tak się robi jajeczko.
last play, then I'll put the toys away. One last play, one last play, then I'll put the toys away. Last play before I put the toys away.
Śniadanko za mną, czas ruszać do pokoju po rzeczy i y, ruszamy na basen. Trzeba się troszeczkę zrelaksować. Naprawdę bardzo konieczna sprawa po śniadaniu, szczególnie, że jak ci podają, to zjesz dużo. No i widzisz, takie są efekty. No, także idziemy po ręczniki i ruszamy na plażę, także pokażę wam baseny.
One last play, play, play. Magical or spiritual, deep inside the realms of heaven. Magical A
Okej, słuchajcie, czas na kawkę i co my tutaj sobie weźmiemy? Tararararara. Weźmiemy sobie Nescafe Mochaccino, proszę bardzo.
To poleci, to będzie.
Co poleci, to będzie. Co to jest, to ciężko stwierdzić, ale takie Nescafe Mochaccino, ale Nesquika można wziąć. Okej, słuchajcie, kawka za mną, także idę e, zagrać w bule, czyli popularną tutaj bocie, czyli rzucamy kulami. No i zasady są e, dość skomplikowane, więc nie będę wam tłumaczyć, ale na pewno wam pokażę, jak wygląda taka gra. Okej, grę zaczynamy od rzucenia małej piłeczki, czyli jacka, i później trzeba być po prostu niej jak najbliżej. No nie byłam najbliżej. Okej, teraz kuleczką trzeba trafić albo nie trafić.
spiritual, deep inside the realms of heaven.